Witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Demon, a to jest kolejny odcinek z Harry Potter i Kamień Filozoficzny, ale dzika myszka, Jezus. Już przestań, stój, kurde, nie tak, nie galopuj, dobra. Będzie git, zaraz będzie git, już wszystko ogarniam, spokojnie, nie drzyjcie się na mnie, spokojnie, co się drzecie, no wolniej, wolniej, no. Spokojnie, no, bo lipa. O nie, czekaj, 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 dobra, ja przyspieszę to, bo patrzę, że trzeba będzie powtórzyć pewien fragment gry. Na sam kraniec upadłem, kurde, co za zasrany fart. Dobra. Tylko czekaj, czekaj, co to daje? A, no dobra, już wiem. Już wiem i wiem, że to nie będzie proste, bo już widzę. Dobra, spokojnie, spokojnie. I tu trzeba teraz... No właśnie, ja skoczyłem tam tą ciemną dupę i wtedy, no a tak nie powinno być, no, no, no. Niech zgadnę. O, no, właśnie, nie zawiodłem się, tak też myślałem, że tak będzie. No i tak było. Już myślałem, że ryjem zawalę w te kraty i to się nie zdąży otworzyć przede mną, ale na szczęście zdążyło. No gro, nie bądź taka powtarzalna, cały czas to samo się tutaj teraz dzieje. No. Dalej, a może coś nowego jakieś, nie wiem. Coś innego niż cały czas otwieranie... O Jezu, kuźwa, come on, znowu to samo. No i ja mam takie wrażenie, że zaraz kuźwa coś zepsuję, spadnę z tego w cholerę i będzie tyle z moich przygód. Harry Potter i kamień w ryju będzie, bo wbije się pewnie mordą na kamień, znając życie, jak tam spadnę.
Oh no, it's the bloody Baron.
Czyli kto? Nie można tego kutasa zabić? O Jezu. No to trzeba spieprzać w takim razie od niego. Jak się kutasa nie da zabić. Ale nieprzyjazne te lochy, Jezus. Idź stąd. Czekaj, czekaj, bo tu są gnomy. Nie dość, że muszę przed jednym ciusem uciekać, to przed drugim, trzecim też. Ała no! Kurda, rzucaj szybciej te czary! Pierwszy raz masz w rękach różdżkę, pacanie głupi. Kutas zasrany. Jeszcze się zastanawiał. Mówię mu, rzucaj czary, on jak? Pacan, no debil. To kurde, i ty się nazywasz Harry Potter? Czyż... Człowieku. Weź ty zastanów się nad życiem, dobra? Tak z parę razy. Później walnij głową o ścianę i zastanów się jeszcze ze dwa razy, okej? To wtedy może coś tam podziała. Bo tak póki co, stary, to jest lipnie z tobą. Dobra. Mamy skrzyneczkę z fasolkami. Lipa, że mnie aż dwa gnomy, czy nawet trzy uderzyły, bo Harry po prostu jak rzuca czar, to najpierw się zastanawia, ty, jak to różko się ruszało, bo zapomniałem, nie? Tak to jest. No bo tak jest, no sami widzieliście.
Looks like willow tree bark.
Kora jarzębiny, super.
Czekaj, coś mi tu nie gra. Nie, dobra, git. Myślałem, że tu ten ziomek jest, ale nie ma go. Dobra, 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 nie ma ziomka, to git. Pytanie brzmi, <clears throat> gdzie to trzeba przerzucić? Czy to trzeba przerzucić tutaj? No nie. Właśnie problem polega na tym, że nie. Pewnie trzeba tutaj przerzucić. Tu? No. To ja tak myślałem, tak myślałem. I teraz trzeba to przerzucić chyba tutaj, ne? O. Dobra.
Wingardium Leviosa!
No i to na przycisk. Tutaj. Działa! Jej! No czuję się normalnie mądrzejszy. Zagadka wysoki. Czekaj. Czy tutaj nie powinno czegoś być? Dobra, uznajmy, że nie powinno być. A bo tam stała ta dobra. Myślałem, że tam... Czy tam stało to takie do przesunięcia, nie? Znaczy do przesunięcia, do położenia na... No ten kloc tam stał. I myślałem, że tam da się coś otworzyć, ale się wyraźnie... O Jezu. No... Kreatywności to trzeba twórcom pogratulować, no rzeczywiście. Dobra, jak to wygląda? No. Dobra. Tak, do książki dobiegnę, to już będę bezpieczny. Dobra, jestem bezpieczny, przeszedłem przez to gówno. Teralumos. O właśnie, i chwilę później to się zamykało. Czy zamykało? Chowało się do ściany, nie? No i co tam o. No dobra, może być. Wejdź, tylko się tego złap. Ja w ogóle jestem ciekawy, w jaki sposób ty się tego łapiesz, ale... Powiedzmy, że to jest całkowicie możliwe i że wszystko gra. Okej, okej, dobra. Gwiazdka sprawdzianu. O, i skrzyneczka jeszcze, dziękuję. Fasola, także dziękuję. Skrzynka i fasola to są rzeczy, które mnie najbardziej uszczęśliwiają w tym momencie. Co to otwiera? No to tutaj najwyraźniej trzeba było iść, więc... No, nie czuję się wyróżniony, <laughs> tak powiem. Dobra, tu można jakoś tutaj przeskoczyć z tej pozycji, nie da się. Myślałem, że dzięki mojemu szczęściu zaraz zlecę, nie patrząc to zaraz zlecę, ale nie zleciałem, co jest dosyć miłą odmianą. Poczekamy, aż to się dziadostwo schowa. Będzie wtedy lepiej. Tam jest następna książka zapisu. No. Dobra.
No. O ludzie, już myślałem, że się nie złapie. Bo Harry to taki niepewny strasznie jest, tak dziwnie się nim strasznie tak dziko steruje, dlatego nie byłem pewien, czy on się na pewno złapie tego, ale złapał się. Ma szczęście chłopak, że się złapał. Bo wtedy by miał ze mną problemy. Dobra, to przejście się otworzyło, znaczy przejście. Platformy się pojawiły i tyle w temacie. Dobrze, że ty się umiesz łapać jednak. Szczerze, szczerze ci powiem, stary, Ezio Auditore to jest przy tobie amator. <laughs> Bo serio, z Ezio były o wiele większe problemy niż z tobą.
That must be flobberworm mucus.
Co to daje? Dobra. To mam. Ciekawe, czy tam się... Mogę tam pójść, ale... Czy ja mogę pójść tutaj? Pytanie brzmi. W sumie... Bardzo bym chciał... Wow, gdzie ja jestem w ogóle? Czekaj, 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 muszę ogarnąć, gdzie ja w ogóle jestem. Weźmiemy sobie to. Flipendo. I co to da, jak ja na górę tam wlecę? Do góry, panie konduktorze, co tu jest? Ciężko stwierdzić. No i kurde, ty pacanie, mogłeś się... Tu mogłeś się złapać. Tu się mogłeś złapać, bo rzeczywiście tu się dało. O Jezu, i w tym miejscu... Nie, dziękuję ci, Gro, dziękuję, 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 serdecznie ci dziękuję, bardzo ci dziękuję. A może tam na dole trzeba coś uruchomić i wtedy tutaj będzie można wejść. Okej, w takim razie na początku na dole pójdziemy, na dół.
That must be flobberworm mucus.
Bo tam się w sumie tak dostałem na pałę i nie wiem, czy rzeczywiście tam powinienem pójść. No ale dobra, sprawdzimy. Tutaj. I wtedy pojawię się... Aha, czyli tak czy inaczej tu powinienem pójść, więc... Cóż! Powinienem tutaj pójść, więc w sumie trochę zderpiłem, można powiedzieć. Serio? Mówicie serio? Nie mam pytań. Nie mam pytań. Ja już nie mam pytań kompletnie. Sam sobie utrudniłem robotę. No dobra, dobra, nie ma problemu. Spoko. Nie, nie, ja wcale nie jestem zły czy coś. Nie. No offense, gościu. No offense. Wszystko w porządku, wszystko gra. Nigdy nie gra. Idź se. Idź se!
Rozumiesz po ludzku? Śmieciu? Idź se stąd. No. Tam chyba trzeba... Ty, trzeba za nim pójść chyba. Ale mi tylko życie zdejmuje pacan głupi. Fagas. Won! Dobra. Co to Lumos dało? No coś jednak dało. Dobra, to weźmiemy sobie. No tam on chodzi i gdzieś tam w środku coś tam jest, tylko nie wiem, czy to jest bonus, czy to tam powinno się pójść. To jest dobre pytanie. Tam też jest jakiś ten gargulec. Może to jest bonus, a nie tamto. Jest kuźwa książka zapisu, co oznacza, że tu trzeba pójść. To nie, to nie, to nie, to wracamy się. Jednak za tym baronem to jest bonus. A ja bonus bardzo chcę znaleźć, dlatego no pójdziemy za nim. Będę za nim szedł. To jest jak chodzenie za własną śmiercią, ale... Ale cóż, przygody Harry'ego Pottera, czemu nie? Harry Potter jest szalony. Może chce sobie trochę życia zdjąć poprzez śledzenie ducha, czemu nie? Dobra, jak on teraz tutaj łazi? Tu powinien zaraz się pojawić, zaraz za nim za chwilę pójdę. Czemu mam dziwne wrażenie? Nieodparte wrażenie, że już spieprzyłem. Nie wiem, ale takie mam wrażenie, że teraz już się nie dostanę tam, gdzie bym chciał. Tutaj do środka mianowicie. No trudno, no co wam będę mówił, no trudno. Chyba że w tym momencie się jakoś tak finezyjnie zabiję i spróbuję się tam dostać. Bo tam jest jakieś, widzicie, przejścia są. No dupa i tyle. Da jakoś radę wczytać grę? Chyba oprócz śmierci to chyba nie da rady, nie? Ale to da się załatwić. To da się załatwić. Tylko trzeba się postarać. Tylko ciekawe, czy on będzie wtedy, jak ja dokonam aktu zgonu. Spróbujemy, warto spróbować. Warto próbować zawsze, nie? Tutaj jest zapis, czyli to by się zgadzało w sumie, to mi pasuje. Dobra. Jest ten krwawy baron gdzieś? Jest, dobra, idziemy za nim. Idziemy za tym fagasem. Kajan dalej pójdzie, tutaj pójdzie, dobra. Ciekawe, czy ja się wydostanę później. Pewnie nie. No w sumie nic nie jest proste, dlatego się pewnie nie dostanę, tak? Czy nie wydostanę? O, czekaj, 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 bo tam to się można dostać. Wejdziemy tutaj, no, bo to były znajdźki właśnie. Ciekawe, czy się stąd wydostanę, serio jestem ciekawy. On mnie pewnie tu zostawi na pastwę losu, ja sobie da. Przyjdę i teraz, jak on tutaj nie będzie leciał, to ja już jestem trupem. Nie, leci, dobra, git. Wszystko działa, wszystko gra.
Idziemy. Czyli to na dobrą sprawę tylko wczytywałem grę, bo fasolki. No, niezła opcja. Niezła opcja, naprawdę. A to jest w ogóle zakratowane, czyli tutaj nie idzie się dostać. Czyli no, w sumie z jednej strony się cieszę, z drugiej nie. I teraz tak, ty tu idziesz, ja tu już byłem, otwieram sobie Alohomorą i cisnę dalej. Czyli tak, no tak, wczytywałem, żeby mieć fasolki. No, zła opcja, dobra opcja. Dobra, i gdzie był ten gargulec? Tutaj było to przejście, nie idzie ten baron nigdzie? Idzie, trzeba poczekać, aż przejdzie, bo jak mnie pizgnie, to on ma siłę pudziana, serio. Dobra, byłem tutaj dookoła, byłem chyba już. Chyba że tamtego jeszcze czegoś nie sprawdziłem. Żeby na tego barona teraz nie trafić. Dobra, sprawdziłem to, idziemy, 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 idziemy. Ja już nie chcę mieć z nim do czynienia, nie? On miał mi tylko otworzyć przejścia, teraz to niech se frunie. W cholerę, mnie to nie obchodzi. Mnie to nie interesuje. Fasolki zebrane. Czasami warto za duchem podążyć. Może coś ciekawego dać. W zasadzie pokazać bardziej. Ektoplazmę. Nie, nieważne, nieważne. Jak nie zrozumieliście tego żartu, to dobrze. To lepiej nawet. Dobra, ciśniemy w takim <laughs> razie tą drogą, którą powinienem już od początku podążać, a nie latać za fasolkami i odpierdzielać różne rzeczy, których odpierdzielać nie powinienem. Czekaj, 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 tu jest... O co tu chodzi? Jak te platformy fruwają? Aha, góra, dół, góra, dół. Dobra, może być w takim razie, bo tak w sumie ciężko jest ogarnąć te platformy. Czekaj, a tu nie ma coś ciekawego, żadnego nic? No nie wygląda na to, no ale... Okej, poszło. I teraz trzeba stamtąd skoczyć. Jej! Już myślałem, że Harry sobie obie giry złamie i koniec będzie moich przygód, ale dzięki Bogu nie. No dobra, to mi wygląda strasznie kurna podobnie do tamtego korytarza, gdzie się ten baron pojawił. No, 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 no właśnie. Blisko ściany, blisko ściany. A jakbym za nim podążał, co by się stało? Ciekawe, czy mi pokaże coś nowego. A nie, on tu zakręca, no kurda mać! Idź se. No bo szukam, kurna, bo myślę, że on cały czas jakiś sekret mi tutaj pokaże. I chyba pokaże, bo to było zamknięte.
Flipendo!
O, przejście. I tutaj zakręca. O, i Czasami warto jest pójść za duchami. Mamy po pierwsze kartę, po drugie skrzynkę z fasolą. Źle? Dobrze. Jakiegoś rudego dostałem. Na karcie. Trudno, zdarza się. Dobra. W takim razie... Nie, jak ktoś jest rudy, to spokojnie. Ja tylko sobie jaja robię w tym momencie.
Znaczy może nie. Rdzawo ubarwiony. O, tak będzie. To jest eufemizm? Chyba nie. No dobra, nieistotne. Zakręć. No. Dobra, rób drugą rundkę, ja sobie tam wezmę tą skrzynkę, dobra? Dobrze, że się zgadzamy w tej rzeczy. Nie, fasolka, dobrze, udało mi się ją złapać. Dobra, to by było chyba na tyle z tych fantów tutaj. Także mogę wracać, tylko żeby mnie ten baron nie złapał. Ale muszę poczekać, aż on będzie tutaj wchodził, żebym ja sobie wyszedł z tego pomieszczenia. No, dobra. Wszystko gra w takim razie. Teraz możemy pójść tutaj. I dostałem się do tego pomieszczenia, co było zakratowane. Dobra. Dobre, dobre. I tam jest następne dziadostwo, które muszę znaleźć. Mam dziwne wrażenie, że w tym levelu chyba znalazłem wszystko, co się dało, ale no... Nie mogę być pewien, prawda? Podejrzewam, że ta gra i tak ukryła w jakimś miejscu rzecz, jakąś kartę albo co innego i będę później opłakiwał, że jej nie zabrałem. Tylko dlatego, żeby mnie zdenerwować, bo tak ta gra robi tak często. Znaczy tak mi się wydaje, że robi tak często. Nie jestem tego pewien, ale to jest bardzo możliwe.
That must be Dittany.
Dyptam. A dużo tego jeszcze... A tam już jest Snape, dobra. Snape, powiedz mi... Wszystko git, bo chyba nawet wszystkie gwiazdki tego znalazłem, nie? Ale będziesz wpieniony, bo ty nie lubisz, jak Gryffindor wygrywa, nie? Mhm. Trudno.
Late again, you lazy boy. A further 3 points from Gryffindor should teach you a lesson. I see you've collected a few challenge stars, but I'm afraid they have no value in my classroom. I've ended the lesson without you, Potter. The other students are off to the Halloween feast. Join them, if you must.
On jest drugi na mojej czarnej liście.
Harry! A huge troll is on the rampage! It's cornered Hermione in the girls' toilets. She needs our help. We must try to rescue her straight away.
O kurde, walka z bossem, ale fajnie. Znaczy mi się wydaje, że to jest walka z bossem. W sumie fajnie by było, jakby była ta walka, nie? Nie, czyli jednak... Czekajcie, jeszcze tu sobie poszukam. Może są jakieś znajdźki tego typu. Flipendo, flipendo, nic. Dlaczego? A ciekawe, czy po przejściu fabuły będę mógł sobie luźno po Hogwarcie chodzić, bo wtedy bym w sumie wszystkie znajdźki tam ten... Chyba tak, bo jak ten Quidditch jest, to chyba powinno się dać. Takie mam wrażenie. Nie, to tego to ja nie rozumiem. Raz tu skrzynka jest, raz nie ma. Dziwne rzeczy. Dobra, w lewo, tak? To ja jeszcze tutaj sobie pójdę. To chyba w sumie sprawdzałem i dlatego nie mogę już tutaj nic ogarnąć. Dobra, rozumiem. Tu jest jeszcze waza do rozwalenia ze specjałami.
Czekaj, czekaj. Lustro? Bez żadnego sekretu? A to ci kurde nowość. Bo zwykle sekrety są w takich miejscach, a teraz nie ma. No to jak tutaj nie ma sekretu, to znaczy, że tu już byłem. Najwyraźniej tu już byłem, czyli dobra, niech będzie. Tu też byłem. Kurde, jaka cisza w Hogwarcie. Patrzcie, nikogo tu kurde nie ma na korytarzach. Znaczy pewnie dlatego, że troll grasuje w toalecie dla dziewczyn, no ale to pomińmy, nie? Czyli tam musiałem pójść, no dobra. W sumie czy bym poszedł w lewo, czy w prawo, jedna chwala. Uciekli trollowi. Co to kuźwa znaczy ucie? A dlaczego jak troll grasuje w toalecie, to ja tam muszę być?
What's that smell?
Łe, taki mały?
This way, Harry.
W filmie było sporo większe. Ło, czekaj, czekaj! Jakie dzikie sterowanie, o Jezus! Dobra, łapię. Przypominają mi się teraz... Bo dzikie sterowanie jest, serio mówię w tym momencie. Bo się mylę, cholera, bardzo, strasznie się mylę. No dobra, jeszcze raz. <clears throat> Teraz postaram się te wszystkie fasolki zebrać.
Harry, what's that smell?
No troll stoi za drzwiami, ty pacanie, a co ma stać? McGonagall? Albo Snape? Albo Dumbledore? Się jakoś mazią nasmarował. Dobra. Teraz już bardziej ogarniam sterowanie, będzie łatwiej. Ale kurde, jaka... Patrzcie, jaka kamera, no. Oj. Dobra, jedna fasola pominięta. Będę za to cierpiał w Hadesie, ale trudno. Fasolek się nigdy nie pomija. Za to jest kara śmierci, ale no... Dobra, trudno. Ui, ja myślałem, że ominę już. Kurde, naprawdę dziko się steruje tym Harrym Potterem. Długi ten Hogwart jeszcze będzie? O Jezu. <gasps> Dobrze, safe. Tak jest. Czekaj! Zamknij te drzwi! Aha, dobra, dobra, spoko. W filmie to bardziej widowiskowo wyglądało. Kurde, ale wy jesteście inteligentni, to ja po prostu nie mam słów.
Enormous!
Poczekaj, on chwilę wcześniej to był wielkości tych drzwi, jakim... Dobra, nieważne.
Harry, I'll try to charm the troll's club so it bashes him in the head. Wingardium Leviosa!
No dewej. Ty, bo on coraz szybciej rzuca. Streszczaj się, chłopak! Magia mi się w różdżce kończy. Ty! Ty, dawaj! Ziomek, będziesz miał zaraz zakwasy od rzucania. Dobra, spoko, padł.
Hermione, are you all right?
Thanks for saving me. Is he dead?
I think he's just been knocked out.
Come on, let's get out of here.
Nie no, zabiłem go poprzez uderzenie jego własną maczugą w jego łeb. No nie, nie żyje.
Exhausted from their encounter with the troll, Harry, Ron and Hermione returned to the Gryffindor common room and discussed the strange goings-on at Hogwarts.
Zabiłem go.
Harry suspected that someone had released the troll to distract everyone so that they could get into the Forbidden Corridor. But there wasn't much time to think about who was behind this, especially since Harry was busy preparing for the second Quidditch match against Ravenclaw.
O Jezu, kolejny Quidditch, serio?
Welcome to Quidditch! I'm your commentator, Lee Jordan.
To macie przyspieszenie teraz albo jakieś cięcie, bo...
It's Gryffindor versus Ravenclaw.
Quidditch jest, no dobra, może jest spoko, ale kurde, tak dziwnie się tego znicza łapie, że to jest koniec.
Let's play Quidditch! Was that the snitch?
Dobra, jak to się...
Stay with it, Harry!
No chodź tu, kurna, ty mała flądro!
Ball taken by Ravenclaw. Potter is so close.
To ci oni mnie zaraz zabiją na tej miotle.
Come on, Gryffindor! Oh, sorry, Professor. Potter's moving in for the kill.
Co to jest, kuźwa, za mecz?
Out of the game.
Komentator stronniczy, ja wleciałem w ziemię, no tragedia.
Exhausted from their encounter with the troll.
Amazing skill. No, the snitch got away. Harry Potter closes in on the snitch.
Mam gówno.
Yeah!
Nareszcie, Boże.
Oh, beautifully done.
Ale ile to nerwów! Ile się człowiek musi denerwować, żeby to skrzydlate dziadostwo złapać.
Gryffindor wins again!
Kurna piłka ze skrzydłami.
My name's Lee Jordan, signing off.
Dość.
Thanks to Harry's skill as a seeker, Gryffindor won the Quidditch match against Ravenclaw.
W dogrywce, bo raz przegrał. Bo Harry umarł na boisku.
Harry, Ron and Hermione spent most of their free time in Hagrid's hut, trying to convince him that he couldn't keep Norbert, his beloved dragon. Eventually, after much coaxing, Hagrid agreed. Harry unwrapped the unexpected Christmas present. Something fluid and silvery slithered out. "It's an invisibility cloak," said Ron. "They're very rare." There was a note with the cloak. "Your father left this in my possession," Harry read. "Use it well. A very Merry Christmas to you." Harry tried on the cloak while Ron and Hermione helped to prepare for the climb up the tower. "Be careful, Harry," said Hermione. "You can't stay invisible while you cast spells. Filch might see you."
With Norbert safely bundled up, Harry set off for the tallest tower. He hoped that the cloak would conceal him from Filch and his cat, Mrs. Norris.
Dobra, tyle. <clears throat> Na ten odcinek to wszystko, bo naprawdę Quidditch mnie wykończył, wycieńczył, mam dość. Nie lubię tego Quidditcha, jak ja kurde tego nienawidzę, no. Dzikie, strasznie dziko się lata na tej miotle, ale dobra, udało się tego skrzydlatego drania złapać i chwała Bogu, naprawdę. Okej. Dziękuję wam bardzo za obejrzenie tego odcinka, zapraszam was na mojego Facebooka, którego macie w opisie, zapraszam do innych filmików i na razie.